Gdyby pan miał porównać życie kulturalne w międzywojniu i powiedzmy porównać je z, z obecnym, jakie plusy? Zakładam, że minusów jest mniej, widziałby pan w dwudziestoleciu. <clears throat>
Hmm. No tu się czuję trochę zaskoczony. Nie wiem. Nie potrafię tego chyba tak jakoś bez, bez szerszego komentarza yy, odpowiedzieć.
Ale jak wyglądało to życie kulturalne? Dużo towarzystw, prawda?
Życie wyglądało, wydaje mi się, życie kulturalne Sosnowca wyglądało yy, o wiele ciekawiej niż na pierwszy rzut oka mogłoby się wydawać. To znaczy, mnie pewne rzeczy dziwią. Jak to było możliwe? Aczkolwiek trzeba by się wczuć w ludzi tamtej epoki, jednak to no już trzy cztery pokolenia powiedzmy minęły i zupełnie inne warunki życia. Ale biorąc pod uwagę to, tam też jest taka tabelka na temat wykształcenia Sosnowicza. dwudziesty pierwszy rok, bo to są dane ze spisu powszechnego, więc procent analfabetów jest ogromny. A jednocześnie funkcjonuje starszy od miasta teatr i funkcjonuje. Raz lepiej, raz gorzej, ale jest. Kwitnie życie muzyczne. Powstają zespoły, orkiestry, koncerty się odbywają. Nie ma lokalu, nie ma sali. Korzysta się z teatralnej, która była wówczas największa.
Resursa.
Resursa, tak, przy tym powstają różne tam yy, właśnie chóry, nie chóry. To wszystko jest w sposób dość zorganizowany i całkiem, całkiem no, yy, ładnie funkcjonujący. No w dwudziestoleciu Sosnowiec jest miastem yy, należącym do województwa kieleckiego, ale posiadającym pewne y, takie stołeczne wojewódzkie instytucje, to jest na przykład Izba Przemysłowo-Handlowa. Y, Żart, nie wiem na ile prawdziwy, ale to wiem, że się opowiadało tak, że urzędnicy z magistratu i z urzędów różnych w Sosnowcu wcale nie chcieli do województwa awansować, bo by się musieli wynieść do Kielc. A jednak to było bardziej europejsko. Więc jak się popatrzy na nasz rozdział tutaj gastronomia, przecież tu funkcjonowało kilka cholernie fajnych lokali. I one funkcjonowały. Jeżeli Savoy zatrudniał około stu ludzi, zatrudniał personelu, no to przepraszam, to musiał mieć gości chyba trochę więcej na co dzień. A nie był to tani lokal.
I mało tego, wspominają do tej pory rodzice i babcia.
No ja wiem, ja znam nawet jednego, który ma klucze podobno do Savoy, ale nie ma go tutaj.
Ja pamiętam, jak ona była, to przeszła.
Ale w tramwaju ludzie bardzo często wspominają, ci starsi opowiadają.
Nie, no oczywiście, bo, bo wielka szkoda, że, że ten kompleks budynków został wyburzony. Naprawdę, to był, to był zabytek.
Ale te delikatesy były bajeczne przy
Ale to,
No, to był zabytek.
Sapoli.
to nasi ojcowie w tej chwili miasta, jak sprzedają taki skwerek na wprost poczty, no to jest tam taka oaza zieleni.
A nie.
Została sprzedana przy Alei Zwycięstwa, nie? No jakże wyczytałem w gazecie tej, tej Twoje Zagłębie, czy ten... No to przecież, a wracając do kultury sprzed wojny. Mój ojciec przed wojną był amatorem muzyki.
Ale to były tu.
Nie grał w filharmonii, nie grał tam w jakiś, nie miał szkoły średniej muzycznej, którą z halą dzisiaj taką piękną, tylko był normalnym amatorem muzyki. Ale to wszystko, ten wielki przemysł, ten Ditel, ten Reden, ten, ten Szen, ten Fitzner-Gamper, czy Babko Zieleniecki, czy Huta Katarzyna, każdy miał jakiś dom taki, który skupiał tych synów robotników, których zdolniejszych, i on wyławiał z tego i kształcił ich w formie amatorskiej takiej. No niech Państwo zobaczą, że nasze miasto nie ma orkiestry dętej nawet teraz. Jak przyjdzie jakieś święto, to nie ma kto zagrać na przykład ten, a mamy średnią szkołę muzyczną.
Amfiteatr, który został zniszczony i nic tam nie stoi.
I przed wojną ten mój ojciec nie był hrabią ani, ani burżujem, jak tam przy, mówili bolszewicy, tylko był zwykłym synem robotnika i potrafił się dobrze nauczyć grać na skrzypcach i muzykował. I tutaj było mnóstwo takich amatorów i teatrzyków robotniczych. Przecież było masę takich restauracji, gdzie, gdzie były takie teatrzyki przed wojną. Pamiętam, ojciec z matką chodził do tutaj, jak jest ulica Piłsudskiego, tam była taka restauracja z takim ogródkiem i tam był taki teatrzyk. I dzisiaj to zanika. Przede wszystkim wszystkim mówili, że są geniuszami. Nie ma amatorów, tylko są geniusze. A dawniej nie. Dawniej jak się chłopak uczył na akordeonie, to wiadomo, że będzie grał na weselu. A dzisiaj musi grać w filharmonii.
Albo w przejściu podziemnym.
Warto też podkreślić działalność Towarzystwa Artystyczno-Literackiego w międzywojniu. Była to może już nie tak amatorska organizacja, bardziej taka elitarna, ale była i jej działalność na pewno była ważna w tym okresie czasu. Czegoś takiego nie mamy w tej chwili w Sosnowcu, prawda, bo organizacja skupiała i ludzi muzyki, i malarstwa, i, i literatury. Były organizowane różnego rodzaju żłobki, Zagłębiowskie wystawy malarstwa oczywiście i to przyjeżdżały obrazy z Krakowa, z różnych ważnych ośrodków kultury w Polsce.
Wystawy.
I były też, czego dzisiaj nie mamy, kina. Bardzo dużo kin. W każdej dzielnicy praktycznie było kino. Na Pogoni były dwa albo trzy, ale to z kolei chyba w większości miast zmieniło się w, w, w tym kierunku.
Stoi pusty metrowiec.
Mamy telewizję, mamy internet, niewiele osób do kina potrzebuje chodzić, prawda? W takiej ilościach.
No ale tego uroku naprawdę telewizja i internet nam nie odda. Co kontakt z żywą.
To oczywiście.
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Takiego, co by miało klimat.
Tak, proszę bardzo.
Właśnie chciałam zapytać, kto był inicjatorem wyburzenia tej części y, koło dworca, tam gdzie było kino Zagłębie. Chodzi o wyburzenia, o inicjatywę wyburzeń, znaczy jaka była idea tych wyburzeń, zaraz powiem przy, dwa przykłady i, i po prostu kto za tym stał. Chodzi mianowicie o dwa przykłady takie. Na ulicy obok dworca były budynki i było kino Zagłębie. W dobrym stanie budynki. Wyburzono, nic tam nie ma. Drugi przykład. Na Pogoni, na ulicy Orlej, też tam był, stało kilka budynków i nawet jeden był świeżo po remoncie, wyburzono, nic tam nie ma. Interesuje mnie,
Powiedz o tym.
jaka była przyczyna tej, tych wyburzeń, kto to proponował te wyburzenia i dlaczego to po prostu zostało tak, jak jest, to znaczy w ogóle bez, bezużytecznie, ze stratą, prawda?
Niezagospodarowane.
Proszę Państwa,
O tym zabytku, o randze tego zabytku. O randze zabytku.
tak. To znaczy ja wyczuwam na sali pewien taki ton trochę mnie niepokojący. To znaczy przemawiają przez nas sentymenty, że coś kiedyś to było takie piękne i dobre. My to widzimy z perspektywy. I my to możemy w tej chwili obserwować właśnie na podstawie między innymi takich książek, czy tam jakichś opowiadań. Widzimy to już wybiórczo, a co się dzieje dziś, to my tego nie widzimy. To dopiero zobaczymy, no nie wiem, za, za kilkadziesiąt lat, kiedy ktoś już to opisze.
Jak minie.
Trochę ten świat wygląda inaczej z perspektywy właśnie tego. Proszę Państwa, akurat obiło mi się trochę o uszy sprawa wyburzeń, bo to były, to były radosna twórczość lat siedemdziesiątych.
Ja nawet z ówczesną władzą miałem takie spotkanko niezbyt przyjemne na ten temat. Ja byłem wtedy młodym chłopakiem jeszcze, więc tak nie tego, ale ówczesny władca, to tak mam fotografię tutaj Pałacu Szena, czyli sądu. No to powiedział, że najchętniej to by to zepchnął buldożerem do Przemszy i byłby święty spokój. To była epoka, kiedy no, ówcześni włodarze myśleli kategoriami takimi. Trzeba poszerzyć jezdnię, bo przybędzie samochodów, więc muszą być szerokie arterie komunikacyjne drożne. Te budynki wymagają remontu, na to nas nie stać. Łatwiej jest zbudować osiedle bloków z wielkiej płyty i tam ludzie będą mieszkać i chętnie mieszkali, przenosili się tam, bo jednak standard był jakiś tam, jakieś wygody, jakiś komfort, prawda, nowoczesności powiew. A to się wyburzy i to będzie taniej, lepiej, przyjemniej. I w ogóle się miasto przewietrzy i będzie takie z perspektywą, wiecie, rozumiecie? I taka była wówczas epoka. No ręce i nogi opadały, bo, no dobrze, no ale z drugiej strony, gdy na to popatrzeć, przepraszam, to jest bardzo przykre, co powiem, ale ja mam siostrę urbanistkę, z doktoratem zresztą. I ona mu powiedziała, wiesz co, że dzięki czemu Warszawa to mogła i tak dalej, bo ją Niemcy zburzyli. I było na czym budować, i było gdzie budować nowoczesne centrum. A gdyby to zostało jak w Łodzi, to Łódź by było, to Warszawa by była taka jak Łódź dziś. Trochę zaduszona. I tam też dużo wyburzeń poszło z bólem serca. No z bólem serca, no trudno, no, no, no stało się, no to już się nie odkręci. Owszem, możemy sobie po, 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 podywagować, co by było gdyby, gdyby zostało to, zostało tamto. No do wielu kamienic miałem też sentymentalny stosunek. No było, nie było. No mama się wychowywała tam, gdzie była Europa. No tutaj, gdzie fontanna teraz stoi. No i co? Nie ma tej kamienicy. Była elegancka, piękna kamienica, która by jeszcze mogła sobie postać wiele lat, a gdyby ją wyremontować, ho, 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 to byłoby. No ale co? No komuś przeszkadzało, no bo chciał mieć perspektywę. No ja nie wiem, kto personalnie. To mi trudno jest powiedzieć, no bo, bo skąd? No ale, ale no to były takie, takie czasy, no takie czasy były. Dziś są troszkę inne, dziś troszkę się inaczej o tym myśli. Też nie zawsze pięknie, bo jak po paruletnim yy, Niebywaniu w Warszawie tam zajechałem, to też mnie trochę przeraziło. No bo w ogóle się zmieniła cała perspektywa.
Ale chyba w dobrym tego słowa znaczeniu, prawda, Warszawa?
Nie bardzo. Właśnie nie bardzo.
Wie pan, ja jak patrzę, jak tutaj na przykład trzeci raz muzę przerabiają na coś tam, bez sensu dla mnie, kino muza, prawda? Albo to powinni zostawić w takim stanie, jak to było i zrobić z tego perełkę, albo, albo no po co to?
No to właśnie ma być perełka.
No, ale nowoczesna, my chcemy, wie pan, myśmy tu przyszli z sentymentu do starego Sosnowca, do tamtych lat.
<laughs> No nie wiem, no to już, to już naprawdę, to, to, to stanowczo wykracza poza jakiekolwiek moje kompetencje. Też mi może być czegoś tam żal. A, a tak, no a ten zespół, gdzie był Sawo i tego, no rzeczywiście, no z tego co wiem, to w latach siedemdziesiątych dość wpływową osobą był profesor Wiktor Zin. Jeżeli mimo jego opinii, a był przez pewien czas yy, głównym konserwatorem zabytków w Polsce, no jeżeli mimo jego opinii to zburzono, a o ile wiem, to jego opinia była taka, że to jest jednak zabytek i to wysokiej klasy, no to no widocznie nie było siły, no, trzeba było.
Postać.
No ale może miał do wyboru, nie wiem, może Zamość uratować, a, albo kawałek Sosnowca, no to wybrał Zamość. No, nie wiem.
A mnie natomiast interesuje z okresu mojego dzieciństwa, tutaj jak ulica dwudziestego drugiego lipca była, jak się schodziło wysoko na Stadion Ludowy, tam prosto jak stawiki w dół.
No.
I tutaj się wychowałam, ogrody dzieciństwa były właśnie i były te stare kamienice pożydowskie, gdzie naprzeciwko był blok Wajnoryba, ja to tak mówię, tam Żyd, nie umiem tego nazwiska powtórzyć, bogaty. No i dekorum było właśnie opakowań blaszanych, mama w egzotarium pracowała przez całe życie. I tutaj y, interesowałoby mnie takie coś, y, ogrody były i była ta zabudowa właśnie, ja uważam, no nie, nie powiem, że może żydowska, a może i czy, czy, czy kogo to w ogóle było, tak zwany koci zamek był. Z czerwonej cegły, z takimi krużgankami, z wysokimi wieżyczkami. Nigdzie o tym nie ma wzmianki, a całe dzieciństwo i całe moje życie, a już trochę żyję na tym świecie, ciągle nurtuje mnie ciekawe pytanie. Kto tam był, kto to zbudował? No bo uważałam, że to taka bajkowa, no tutaj mamy so, sąd, prawda, w tym samym prawie stylu, tylko tam z czerwonej cegły.
I czy gdzieś jakieś ślady by były po tym, kto, jak ci ludzie żyli. No, nie tylko ci biedni, ale nawet ci, ci można powiedzieć, no możnowładcy, bo dom, w którym ja mieszkałam z babcią, to tak było, jak tutaj redaktor Kostro powiedział. Z początku piękna fasada, karetami, powozami się zajeżdżało, w bramie się zbierały dzieci. Jedna piwnica to był pojemnik na wodę do picia w razie nalotu czy, czy czegoś. To dwa razy w roku panowie, no to to hektolitry były tam, y, gdzie wodę zbierano. Na parterze były właśnie te domy dla elity, a coraz wyżej, no to myśmy chodzili, brzydko powiem, sroc był w bramie, a ta lepsza elita to miała już porcelanowe wejścia, klucze osobne, y, na klucz się zamykało. No i, i, i mówię, no to jednak to była... No a w podwórku kwitło życie właśnie ludzi powszechnych, gdzie była świnia, kury, gęsi, króliki, proszę Państwa, no i, i komórki drewniane. I ci ludzie wieczorami się spotykali na ławkach, grali na organkach, ten chleb ze szmalcem dzielili do spółki, opowieści różne. No ale, a tu w takim jakby w takich zabytkowych, jakiś, jakiś moim zdaniem, no bogaci tam ludzie musieli kiedyś to wybudować i mieszkać. I takie, szukam gdziekolwiek jakiejś wzmianki na ten temat, takie jakieś, no, ale no, no nie bywała, byłam tam, był, byłam, bo tam właśnie, właśnie kolega chodził do szkoły ze mną, yy, no i, i właśnie nie ma nigdzie wzmianki.
Ja też słyszałam o tym kocim zamku już nieraz, ktoś mnie pytał, ale nie wiem. Nic nie wiem na ten, na ten temat właśnie.
Ja też pamiętam ten koci zamek.
Nie, nie,
No i
Musi koniecznie
nie wiem.
ogrody jakie były.
powstać czwarta część, proszę Państwa.
To było tutaj, jak teraz są te delikatesy z tymi kafelkami takimi.
Musi być pokazany współczesny Sosnowiec. Przyjechali znajomi, chciałam gdzieś wyjść.
Tak, tamtym plac, naprzeciwko dekorum została tylko jeszcze po drugiej stronie ta kapliczka historyczna, to jest jeszcze.
Nie wiem, ja nie spotkałam się z tym kocim zamkiem. Pytano mnie, ale
No właśnie, no to z tego wynika, że jeszcze mamy jakieś tajemnice w tym mieście.
No niesamowita, no ciekawa jestem, bo to,
No więc, Boże, nic prostszego. Trzeba powęszyć za tym. Trzeba za tym powęszyć, poszperać, gdzieś coś wygrzebać. Póki jeszcze ktoś żyje, kto pamięta, to niech to opisze.
ktoś pamięta.
to naprawdę,
No i może kiedyś się coś urodzi, znów jakaś tam publikacja. No jeżeli się znajdą na to pieniądze.
Ja jeszcze tak wracając do książki, bo tutaj pani wspomniała o fragmencie Starego Sosnowca. Ciężko szukać fotografii. Właśnie w ogóle Stary Sosnowiec jakoś wydaje mi się mało był fotografowany lub mało są zdjęcia dostępne.
tak. No właśnie,
Trudno
Bardzo mało,
praktycznie
powiedzieć.
bardzo mało.
żadnych, praktycznie żadnych.
Tak, tak. I tak nawiązując do książki, były tematy, które ciężko było nam zilustrować. Ciężko było znaleźć, trudno było znaleźć fotografie, czy jakieś yy, zapiski, czy też, czy też yy, reklamy, bo, bo i takimi yy, materiałami zilustrowana jest książka.
Zapiski w ogóle.
Wbrew pozorom w epo- tej epoce chyba nie powstawało aż tak dużo materiału, co na przykład przed pierwszą wojną światową. Byliśmy zdziwieni, bo dużo materiału pochodziło właśnie sprzed pierwszej wojny światowej.
No widzę, że się troszeczkę zaczyna nam sala przerzedzać, czyli jakby spotkanie miało się ku końcowi. Wobec tego mam dwa komunikaty. No proszę Państwa, nie wiem, jak tam wyglądają sprawy, ale panie kiwają główkami na tak, że nie. <laughs> Natomiast w cenie promocyjnej album jest do nabycia w Centrum Informacji Miejskiej. Jeszcze dziś był.
A tutaj Państwo nie macie?
Tu się już były rozeszły.
Już się rozeszło.
Było kilkanaście książek, już się rozeszły wszystkie.
Ja myślałam, że tutaj teraz będziemy sobie mogli
No więc, no więc, jak to mówią, w gopy w karty nie grają. Kto pierwszy, ten lepszy. Nikt mnie nie spytał, dlaczego ja taką głupią zagadkę powiedziałem na początku.
Nie, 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 pamiętałam o tej zagadce, tak.
Tak? Czy mam już ją rozwiązać? Czy ktoś rozwiąże? No co kotka urodziła? Kocięta czy źrebięta?
A nic się nie urodziło i tyle.
Kocięta, no jak kotka, to kocięta rodzi. A mnie się taki głupi żart skojarzył z powodu ulotki, którą nasza kochana biblioteka wydała i napisała, że ja pochodzę z Chorzowa. No to powiem, jak to było. Ordynatorem odpowiedniego oddziału w szpitalu w Chorzowie był bliski przyjaciel mojego ojca. Więc gdzie miał ojciec zawieźć mamę? No zawieźć do przyjaciela, no i tyle.
Do kolegi.
Byłem tam cztery doby podobno, potem mnie przywieziono do Zagłębia. I potem byłem trzy chyba razy w Urzędzie Stanu Cywilnego po wyciąg aktu urodzenia. I tyle mnie łączy z Chorzowem. Między innymi.
Ale w dowodzie Chorzów. A, a, no tak.
No bo tam się jedzie po właśnie wyciąg aktu urodzenia.
To ja mam Gniezno, bo też się wtedy urodziłam.
I to jest kotka w stodole.
Ciekawostka jest jedna. Lux Torpeda z Sosnowca do Katowic. W archiwum Konstalu w Chorzowie odnaleziono, to znaczy z mojej rodziny tam szwagier odnalazł cały projekt takiej, tej Lux Torpedy, która została zaprojektowana przez polskich konstruktorów. Proszę Państwa, jakby Państwo to widzieli ten rysunek, zresztą wydała teraz Kolej, taki hobbystyczne czasopismo. Lepiej wygląda niż Pendolino.
No to na pewno, na pewno lepiej. No to w końcu była przedwojenna robota.
Dziękujemy za spotkanie.
Proszę Państwa, serdecznie dziękujemy autorom za, za to spotkanie. Te książki, które trafiły do Państwa rąk, oczywiście są do podpisania przez autorów.